Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym filmiku. A zaczynamy siedząc na walizce. Dosłownie siedzimy na walizce, bo jutro już wyjeżdżamy na majówkę, a ja oczywiście jak zwykle jeszcze nie spakowana. Nienawidzę się pakować. Jest to najgorsza chyba czynność, jaka może być. 1000 razy bardziej wolę rozpakowywać, więc zawsze zostawiam to na ostatnią chwilę, a później <laughs> siedzę do nocy, bo oczywiście nie jest spakowana i jak zwykle czegoś oczywiście zapomnę.
316. V tomto roku sa Strečno prvýkrát spomína. Zatiaľ iba ako provincia. V týchto dávnych dobách ovládal Žilinskú kotlinu Matúš Čák Trenčiansky, známy aj pod prezývkou Pán Váhu a Tatier.
Nie chowaj się, jesteś tu ze mną. Na zamku. Księżniczką zamku. Jesteśmy na wieży.
Jesteśmy na zamku i na swoją księżniczkę.
Taką księżniczką z wieży zamkowej.
Uratować cię? Przez burtę.
Za nami zamek Streczno. Pierwszy przystanek w drodze do Bratysławy. Opuszczamy, pozwiedzaliśmy z godzinę, idziemy dalej.
Witamy w Bratysławie. Dojechaliśmy. To jest nasz pokój na najbliższe kilka dni. Nie jest jakiś tam największy, ale jest w samiusieńkim centrum. Zupełnie wychodzimy i już jest. Łazieneczka też spoko. O, i nawet suszarka. No i tak wziąłem swoją. Zawsze biorę swoją, bo kiedyś też obiecywali, prosiłam kilka razy i nie dali suszarki. Idziecie, chłopaki?
No, idziemy. Jak? Pokój? Może być, nie?
No, to radę 3 dni wyrobimy. Już odpaliliście trochę. Ale patrzcie, co jest najlepsze. Jest toaletka.
Elegancko.
No, a tylko szkoda, że nie jest oświetlona.
Idzie ze mną?
Ale myślę, że i tak da radę w niej się umalować. Ale rzadko kiedy w hotelach jest toaletka.
Chodź, pójdziemy. Ale niestety parking jest daleko.
Niedaleko. 50 metrów. Kolejniuchy chodzić nie chcą.
A co chcesz robić? Pole czy wodę?
Weź to i to.
Zwiedzanie Bratysławy zaczęliśmy od Starówki. Od hotelu to było jakieś 200 metrów do przejścia.
Zaczynamy nasz kolejny bratysławski dzień. Jesteśmy właśnie po śniadanku. Stoję akurat na klatce naszej kamienicy, w której mamy apartament, pokój mamy, tak? Jest tak bardzo, prawda, stylowo. Ale nie o tym. Zbieramy się i lecimy zwiedzać Zamek Bratysławski. Wczoraj po przyjeździe udało nam się jedynie co pójść na jakąś szybką obiadokolację na Starówkę. Trochę pochodzić po Starówce i tak jak widzieliście w wcześniejszych przebitkach odwiedziliśmy Blue Church, czyli taki niebieski <laughs> dla nas taki, jak to mówi, smerfetkowy kościół. No i ogólnie tak pokręciliśmy się trochę po Starówce, a wieczorem oczywiście już padnęliśmy, bo byliśmy tą podróżą i tym wszystkim wcześniej też wstaliśmy zmęczeni. A teraz lecimy na ten zamek, co później? Nie, gdzieś jeszcze będziemy w trakcie ogarniać ze znajomymi jakieś atrakcje, coś na pewno będziemy jeszcze zwiedzać.
Kochanie, jak podoba Ci się wystawa? I zamek?
A przynajmniej chłodno jest.
No, na dworze jest cieplutko.
Mamy taką pogodę, na dworze jest chyba z 27, ale odczuwam zdecydowanie większe.
Złapano. Nie ma odpoczywania. Zapraszamy. Bartek, jak Ci się podobają mury? Piwnice? Mogą być, mogą być. A ciekawe, co tam jest. A nie wiem.
Nie boję, tylko patrzę na monety. Ale nie ma żadnych złotówek.
Tamto to jest jakieś więcej już coś?
Widzicie te UFO na końcu mostu? To jest nasz kolejny cel do zwiedzania. Na samej górze jest restauracja, a jeszcze wyżej taras widokowy. Tu już czekamy na windę, która znajduje się w jednej z nóg, żeby wjechać na samą górę. Koszt to 32 euro za naszą trójkę. A wieczorem już resztkami sił poszliśmy obejrzeć fontannę, która była po drugiej stronie ulicy od naszego hotelu.
In the stillness of the night, under the moonlight, so
A w ostatnim dniu popłynęliśmy rzeką Dunaj do ruin zamku Devin.
My już wracamy. Następny na pewno nie będzie taki długi mega vlog. Nic nie nagrywaliśmy praktycznie. Byliśmy z znajomymi, oni też nie bardzo chcieli, żeby ich nagrywać. A poza tym woleliśmy spędzić czas razem niż tylko latać z kamerą.
Mamy tylko nadzieję, tak mężu, że przylecimy w miarę szybko, bo zmieniliśmy trasę w tamtą stronę. Lecieliśmy przez Kraków, Zakopiankę i na Chyżne. Ale teraz kończy się długi weekend, więc boimy się Zakopianki, bo na pewno będzie stała. Więc lecimy teraz na Zwardoń i chyba przez Bielską Białą do Warszawy. Mam nadzieję, że jakoś w miarę przylecimy, bo dzisiaj na pewno będą powroty. A z tego, co widziałam na różnych relacjach na social media, to Polska licznie pojechała w góry, więc będzie też licznie wracać. No my już dojechaliśmy do domku. Nawet nie było tak źle, nie było jakoś tak bardzo ciasno na drodze. Na wlotówkę do Warszawy też jakoś nie było korku, więc w miarę szybko się udało. Ale wiecie, jak to mówią, wszędzie dobrze, w domu najlepiej. I na zakończenie tego vloga chciałam jeszcze Wam opowiedzieć o czymś, co spotkaliśmy, jak wjeżdżaliśmy na Słowację, tutaj w takich miejscowościach przy rzece Orawa. Znaczy, to było, tylko zobaczyliśmy to w tych takich mniejszych miejscowościach, bo w tych większych miastach, no nie wiem, czy już nie praktykują tej tradycji, czy po prostu nie było. W jakichś newralgicznych punktach miasta, czy przed urzędem miasta, albo przy jakichś takich większych placach, stawiali takie wielkie 20-metrowe pale i na nich na czubku były czubek z drzewka iglastego, który był przyozdobiony kolorowymi wstążeczkami. Czasami nawet gdzieś tam widzieliśmy, że bombki były. To nazywa się moja. Oczywiście sprawdziłam, wygooglowałam, <laughs> bo nie wiedziałam, co to jest. To się stawia 30 kwietnia i później potem organizują ognisko. Cała wioska się bawi. No i oczywiście pilnują tego przez całą noc, żeby mieszkańcy sąsiedniej miejscowości im tego nie ścieli, bo wtedy jest wstyd i hańba dla danej społeczności. To się wzięła tradycja, że kiedyś, w dawnych czasach, kawalerowie stawiali te moja przed domami panie na wydaniu i sygnalizując im, że są zainteresowani. No i oczywiście musi całą noc pilnować, żeby inny kawaler nie ściął im tego. Później panny zapraszały ich na obiad. Co było dalej, to już nie wiem. No dobra, kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że do zobaczenia za tydzień.